Toyota, o Toyocie chciałbym wspomnieć dlatego, że Toyota to była firma o jednej z najwyższych reputacji, jaką w Stanach Zjednoczonych można sobie wyobrazić. To ją też jakby zgubiło. Straty Toyoty i odrabianie tego, co się stało w tej chwili, to są gigantyczne pieniądze, a menadżerowie Toyoty na różnego rodzaju ostrzeżenia, które otrzymywali też i wewnętrznie, co przesłuchania tu przed kongresem jakby udowodniły, w zasadzie reagowali w ten sposób, że mamy tak świetną reputację, jesteśmy tak wielcy i wspaniali, że nic nam nie zagrozi. No okazało się niestety, sytuacja okazała się dużo bardziej brutalna. Toyota teraz musi mozolnie odbudowywać swoją pozycję po tych wydarzeniach, które miały ostatnio miejsce. I dość ciekawy jest też przypadek Nestle, które postanowiło zabawić się trochę w social media, czyli Facebook głównie, nie do końca rozumiejąc albo powierzając te zadania ludziom nie do końca rozumiejącym tą społeczność, co skończyło się skandalami i awanturą. Oczywiście wpływ tej awantury na Facebooku nie będzie taki, jak, nie wiem, jakby się okazało, że mleko dla niemowląt zawiera 40% alkoholu. Natomiast ma to innego rodzaju przełożenie, o czym tutaj też mówiła Dominika. Jedną z bardzo istotnych rzeczy są również pracownicy. Przez tą idiotyczną, jak ktoś ją śledził, potyczkę Nestle z uczestnikami Facebooka, oni mogą po prostu stracić bardzo wielu istotnych pracowników. Po prostu wielu ludzi może nie chcieć pójść tam pracować. Ja nie mówię, że to ma jakiś gigantyczny, będzie miało jakiś gigantyczny wpływ na tą firmę. Natomiast pokazuje to jedną rzecz, że reputacja jest czymś, co bardzo łatwo sobie nadszarpnąć poprzez nierozważne różnego rodzaju działania. W Polsce jest niestety bardzo trudno udowodnić na podstawie cyfr, jak reputacja się przekłada i pokazać te pieniądze. No jest to głównie związane z tym, że w większości tych brandów nie są notowane na giełdzie. Ocenianie tego po samych wynikach finansowych jest troszeczkę jakby zwodne. No w Polsce niestety, podobnie zresztą jak w Stanach Zjednoczonych, nikt nie ocenia tego w ten sposób, bo istnieją tak zwane koszty uzyskania przychodu, co wiadomo, do czego to prowadzi, i optymalizacja podatkowa. I te wyniki firm, no, w Polsce, ja nie mówię tutaj, to też dotyczy w pewnej części telekomów, no ale na przykład, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa takie jak wielkie sieci handlowe, no to nie wiem, czy Państwo wiecie, ale żadna z tych sieci handlowych w Polsce nie zarabia pieniędzy, bo oni mają jakiś minimalny zysk, tak?
Rzędu kilku tysięcy złotych od wielu, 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 wielu lat. Więc no, ta metoda się tutaj nie przydaje. No i tak naprawdę to, co się w Stanach Zjednoczonych robi, czyli liczenie, przeliczanie.